Następny pacjent. Buczy i nie rusza. Buczy i nie rusza. Panie, zgniło od smaru, nie może się ruszyć. Nie może się ruszyć. Oleju tu niezbyt dużo. Chyba zgniło od smaru, jak Boga kocham. Nigdy mnie nie smarował, powiedział gazda. No takie jest ciężkie życie, gdy nie ma środka odpowiedniego smarować urządzenie prawidłowo zdolnego. No, tak, po odkręceniu rurki i głowicy wychodzą takie wnętrzności. Trociny wszędzie, zawsze i wszędzie. I po prostu płytki zaworowe. Nie można obrócić dalej tego interesu. Po prostu zgniło od smaru, no zgniło. To jest zaworek ssący. A tu tłoczny. A tu piękny tłok i trociny. Właśnie w pełnej okazałości wszystkie je widzimy. Następny pacjent. Buczy i nie rusza. Buczy i nie rusza. Panie, zgniło od smaru, nie może się ruszyć. Nie może się ruszyć. Oleju tu niezbyt dużo. Chyba zgniło od smaru, jak Boga kocham. Nigdy mnie nie smarował, powiedział gazda. No takie jest ciężkie życie, gdy nie ma środka odpowiedniego smarować urządzenie prawidłowo zdolnego. No, tak, po odkręceniu rurki i głowicy wychodzą takie wnętrzności. Trociny wszędzie, zawsze i wszędzie. I po prostu płytki zaworowe. Nie można obrócić dalej tego interesu. Po prostu zgniło od smaru, no zgniło. To jest zaworek ssący. A tu tłoczny. A tu piękny tłok i trociny. Właśnie w pełnej okazałości wszystkie je widzimy.